Dziś zobaczycie drugą część mojego 12-godzinnego challenge'u w Only Up rozdział drugi. Więc jeśli nie uda mi się przejść tej mapki w tym odcinku, to zmarnuję łącznie 24 godziny. A żeby tego było mało, karą za nie przejście tej mapki jest rozdanie wam aż 20 tysięcy fałdolców. Jeśli jednak uda mi się ją pokonać w dowolnym czasie, to i tak w nagrodę dostaniecie 10 tysięcy fałdolców. Za to, że odcinek będzie krótszy. W zamian ładnie proszę o łapkę i suba pod tym filmem i o wpisanie kodziku manoyek w sklepie Fortnite. A no i oczywiście piszcie swoje niki w komentarzach. Godzina 13 to idealna godzina na start. Dla mnie to jak poranek. Od moich ostatnich 12 godzin na tej mapie minęły dwa pełne dni i poza szybkim update'em, który miał podobno naprawić mantlowanie, to mam ogromną nadzieję, że nadal będę pamiętał, jak tu grać i będę pamiętał, jak tą grę przejść. 3.50 sezon drugi, wydaje mi się, że to jest całkiem niezły czas. Tak powiem wam szczerze, lecę jak na jakimś takim autopilocie, jakbym nigdy nie przestawał w to grać. To jest chyba dobry znak. Pierwsza próba i od razu odbijacze. Powiem wam szczerze, co jest? Ty, prawie wypadłem stąd. Powiem wam szczerze, naprawdę jestem zadowolony z początkowej formy. Zobaczymy, co będę mówił za 12 godzin. Po ostatnich 12 godzinach byłem załamany. Byłem pewien, że no chociaż raz mi się uda to przejść. A byłem dwa razy dość blisko, no jednak nie jakoś mega blisko. No i teraz zaczynając te 12 godzin, już 11 minut za mną, prawie 12. Ja jestem już dość wysoko, ale nadal wątpię, znaczy wątpię, no boję się, że nie dam rady tego przejść. Aha, no i właśnie mówiąc to sobie spadam, chyba się po prostu zamknę.
2 hours later.
Aha, no i tam nie dało się zmantlować. No i właśnie o tym mówiłem, że to jest mega proste do czasu, aż nie wpadniecie w jakiś dziwny punkt, na którego nie możecie się podciągnąć. Zaczyna się. I dzisiaj, jako że mam też dużo czasu, to mam zamiar robić dużo skipów, na które wtedy nie miałem odwagi. Zrobimy wszystkie skipy dostępne na tej mapce. O ile dojdę tak daleko, żeby robić jakikolwiek, bo nawet pierwszych metrów nie mogę przejść. Pierwszym z tych skipów są te opony i tam budynek, bo zazwyczaj ja tam idę, wiecie, na samolot i frifta i to jest troszeczkę dłużej. Wszyscy speedrunnerzy tutaj wskakują i tutaj, i tu się mantlują. Ale ja nie udało mi się, ale tu mogę się zmantlować. Ty, no całkiem to nietrudne. Myślałem, że tam bardzo ciężko doskoczyć, a w sumie to nie. I teraz dzięki temu w kilka sekund mogę dojść tam, gdzie byłbym z rifta. Chociaż nie wiem, czy to bezpieczniej, czy mniej bezpiecznie. O, tu sobie wskakujesz i jesteś dokładnie tam, gdzie po rifcie. Fajnie wiedzieć, że coś takiego jest. Takim podstawowym skipem, który zawsze chciałem zrobić, to są te wyskocznie. No ta wygląda, jakby była skamem, szczerze powiedziawszy. No ale dobra, jak już testuję, to zrobię wszystkie. Znaczy, dobra, dawaj. Sprint. Ty! One działają! A to też działa? Spróbujmy. No, tak właśnie myślałem. Ty, działa! To naprawdę można szybciej przepłynąć. Najbardziej jednak zawsze ta mnie zastanawiała, co ta robi.
No i wlatuję, ale ja wylatuję. Nie no, ale jakbym wleciał może lepiej, to by na pewno wyszło. Czyli te skipy faktycznie coś dają. A taki największy skip to chyba jest to wielkie coś. Normalnie ja tu biegam zawsze dookoła i to strasznie dużo czasu zajmuje. A tu można podobno wbiec na te opony i tymi oponami... Tak jest! I to w bardzo łatwy sposób przedostać się na samą górę tego. Po co ja biegam zawsze naokoło? No i jeszcze jedna rzecz oczywiście. Ja zawsze tam latałem na skipa teleportem, ale tutaj prosto nigdy nie pojechałem. I muszę sprawdzić, jak to się dzieje, co tu się robi. A, w sumie to całkiem proste, ale teleport dużo lepszy.
A few moments later.
No i lecę. Przyzwyczaiłem się już do latania, wiecie? Sporo już polatałem w życiu. Mam dzisiaj jakiś problem ze ześlizgiwaniem się. Z tego się ześlizgnąłem. I technicznie... O, można wrócić! Już chciałem mówić, że wiecie, że bez ratunku jest dla mnie. Jednak żyję, mam się dobrze, lecę dalej. Teraz już nawet nie sprintuję. Grzecznie idę, bo nie mogę już popełniać dwa razy tego samego błędu. Oj. No ale sezon szósty. Sezon szósty, jak wiecie, ci, którzy oglądali poprzednią część, też jest niebezpiecznym manojkowym miejscem, ale wydaje mi się, że już przetrenowałem je na tyle, że bardzo ciężko będzie mi stąd spaść. A tu jest kolejne miejsce, na którym spadłem z 3 razy minimum. No spróbujmy. W ostatniej chwili trzeba tu się odbić. Jestem. Dobra, jest naprawdę git. Nie minęła jeszcze nawet godzina, a ja już jestem dalej niż byłem po 7 czy 8 wtedy. Oj, oj, oj. No właśnie, ale ten ostatni skok no nie jest taki łatwy. Dobra, dam radę. O, i jestem. Bardzo dobrze. I teraz tak, tutaj skok, wspinamy się i jesteśmy w ufolutkach. W niecałą godzinę. Ty i ufolutki za pierwszym razem przyszedłem. Jak to jest możliwe? Wróciłem na sezon 8. Żeby nie było, że kłamie, nie minęła nawet godzina. Aj, no dobra, postaram się po prostu na luzie to przejść, nie robić głupich rzeczy. Tutaj spadłem, bo zrobiłem za długi skok o tutaj. A tu chyba nawet nie trzeba mieć sprintu, prawda? A tutaj... Jezus! No nie wiem, ten sezon 8 dla mnie to jest jakaś katorga. Ale dobra, jestem. Tutaj spadłem wtedy. Teraz jestem najdalej, jak byłem kiedykolwiek na sezonie 8. Boję się tego dotknąć, więc chyba nie będę dotykał kostki. Teraz tutaj. Wiecie co, ja po prostu poskaczę, nie będę teraz z wami gadał, a wy zaufajcie, że dobrze mi idzie, okej? Jestem na kostce. Jeszcze jedno piętro muszę, tam gdzieś muszę wskoczyć, tylko jak to zrobić? Na środek i lecimy do góry, nie? O, wespnij się tu i dalej sobie jakoś będę skakał. Najgorsze jest to, że ja nie za bardzo wiem, gdzie ja muszę iść. Dobra, muszę to obejrzeć. Odbić się na tym i polecieć gdzieś na te duże klocki. Jestem i stąd tam. Hu. Tutaj jest trochę ciężko, bo tu są takie, wiecie, taki jest spadek. Jak się ześlizgniecie, no to już po was. Ale można jakoś chyba mądrze to robić. I wiem, że mógłbym tu skoczyć i odbić się kostką tam do góry, ale jakoś tak nie jest to dla mnie takie bezpieczne. Wolę chyba to robić w ten wolny sposób. Wolno, ale bezpieczny. Aha, i mogę albo w tego dużego Kevina i tam próbować, albo po boku. Nie no, chyba po boku idę. Idę po boku, nie ma co ryzykować. Tam już jest rift, to jest rift.
Czekajcie, bo tu jest trudny skok. Ten rift jest riftem na koniec? To jest chyba ważny skok, bo jak nie trafię w rifta... Jestem! Jestem! Osiągnąłem koniec! Dobra, to jest koniec! To jest koniec! Tam jest chyba koniec, albo tam! Muszę jakoś przejść jeszcze te tutaj rzeczy i dojść do końca. 4800 metrów, jeszcze 200 metrów przede mną. Jezusku! Totalnie w to nie wierzę. Jestem ciekaw, czy tu można spaść, ale nie chcę ryzykować. Na tamtej mapie nie dało się spaść z tego ostatniego poziomu, no ale to jest inna mapa, więc tutaj tu jest ruchome coś. Okej. Skoczę tu, teraz skoczę na statek i potem skoczę tu. To mnie wyrzuci. Jak ja się stresuję! Jak to w ogóle wszystko wygląda, nie? To jest bardzo poważna mapka. I ja tu każdy skok traktuję, jakbym walczył o życie. Jestem na kolejnym etapie. To już jest chyba sam koniec. Tam już widać koniec, tylko problem jest taki, że ja wziąłem najtrudniejszą drogę, bo tu są trzy Keviny i tam potem można sobie skakać, tam też. A tu trzeba skakać cały czas po Kevinach. No dobra, próbujemy. Jak nie, to nie. Uznajemy to, że przyszedłem, no bo jestem już na końcu. Na kolejnego Kevina trzeba wskoczyć. I tu jest kolejny Kevin, na którego trzeba wskoczyć. A tu jest jeszcze jeden Kevin. Patrzcie, congratulations, tam już jest koniec. Manojku, nie spadnij, proszę, bo tu będę coraz wyżej skakał. I będzie coraz trudniej trafiać w te Keviny, ale jestem. Ten jest malutki, trzeba w niego trafić, bo jak nie, to będzie przypał. Trafiłem! Jestem! Jezus, nie wierzę w to, nagrywa się to wszystko? Zrobiłem Only Upa! Fortnite Chapter 2! Zrobiłem to! To jest niesamowite, po 12 godzinach! Niczego mi się nie udawało, a tu po godzinie! Zrobiłem! Trzy próby to zajęło, 32 minuty mój rekord. Gdybym się nie zatrzymywał, żeby oglądać, jak wygląda ten koniec, to myślę, że nie wiem, 25 minut pewnie bym zrobił. To jest naprawdę dobry czas. A tak wygląda smuga, którą dostajecie za przejście tej mapki. No nie wygląda jako zjawiskowo, nie warto było. Tak czy inaczej jestem w niebo wzięty. Piszcie w komentarzu swoje niki w Fortnite, 10 tysięcy fałdolców leci do was, milion łapek w górę zostawcie i kocham was. Trzymajcie się, pa pa!